Chcesz zgarnąć w bonusie pay-per-view na dwie następne gale Fame? Wejdź na unlock kropka now i odbierz pay-per-view w promocji.
Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Słuchajcie, razem ze mną Mateusz Don Diego Kubiszyn. Witam cię, Mati.
Siemano, siemano, witam Ciebie, witam wszystkich.
Uśmiech jest, ale na pewno w innych humorach e, się mieliśmy spotkać. No, byłeś głównym faworytem, znaczy na pewno jednym z głównych faworytów tego turnieju, no, ale musiałeś uznać wyższość Izu. Powiedz mi, jaki jest twój e, pierwszy komentarz po tym pojedynku?
No to taki uśmiech przez zaciśnięte zęby trochę, można powiedzieć. No co, warunki fizyczne tutaj zagrały kluczową rolę, przygotowanie przede wszystkim taktyczne ze strony Izu, że jednak w tym klinczu dobrze pracował tymi kolanami, przełamywał mnie, no kurczę, ten, e, zwłaszcza, nie, w tym momencie, kiedy kurczę byliśmy blisko, strasznie się na mnie uwieszał i ja to czułem, nie, zwłaszcza też w tym jednym momencie przełamało mi plecy, kurczę, mocno, ale no cóż, no kurczę, to, to, ja tak w ringu, nie, w, znaczy się w klatce, nie zgadzałem się do końca z tym liczeniem sędziego, jeżeli chodzi o te kolana pod koniec, no tak, ach, kurczę, no można było to policzyć, nie musiało być policzone, nie, ale ewidentnie to też było po ciosach, nie, więc normalne to troszeczkę zrobiło obraz tej walki. No w drugiej rundzie też znowu, kurczę, złapa, złapał mnie na tego prawego bidla, dostałem ten prawy, kurczę, no i też niby nie było obrażeń, ale znowu knockdown, nie, więc no bardzo mądrze zawalczona walka. Widziałem, że wydolnościowo Izu nie jest przygotowany dobrze, że, że jednak już później ciężko oddychał, nie, no i no brakowało tej trzeciej rundy, żeby jednak trochę zrobić, ale no umówieni byliśmy na dwie rundy, więc no lipa, nie, no dużo więcej sobie wyobrażałem po tym turnieju. No nic, no co, no trzeba uznać wyższość przeciwnika i pogratulować, także Izu, gratulacje jeszcze raz.
Ale wiesz co, od razu kiedy był sam początek pierwszej rundy, to się uśmiechnąłem, ponieważ to było to, o czym rozmawialiśmy w, ka- w kanale sportowym podczas Freak Show. Presja. Od razu narzuciłeś na niego presję. Taki był plan, żeby spróbować przełamać mu psychikę?
Nie, no to po prostu nie chodziło o przełamanie psychiki, tylko po prostu też dobrze wiedzieliśmy, ten kto wywiera presję, ten co trzyma środek oktagonu, ten jest bardziej punktowany, nie? Więc też wiedziałem, że jednak trzeba od początku zaznaczyć i też męczyć Izu, nie? No ale no, no czułem tą różnicę kilogramów, jednak dwadzieścia kilogramów różnicy tutaj w K jeden, czy, czy już w ogóle w M M A, to już w ogóle jest zdecydowana przepaść, nie?
Przepaść, przepaść.
No czułem to z walce z Labrygą, czułem to z Mindą, e, gdzie no tam było troszeczkę inaczej, nie? Ale no tutaj Izu no odrobił pracę domową, nie?
A powiedz mi, siła ciosu, jak to wygląda u Izu?
Mocno bije. Ja nie lubię określenia siła ciosu, moc, bardziej moc uderzenia.
Moc uderzenia, przepraszam bardzo.
No, wiecie, no takie.
Człowiek całe życie się uczy, nie?
Znaczy, Powiem tak, jak na wagę ciężką, no to nie bije jakoś super mocno, nie? Były to celne, precyzyjne ciosy, też nie wiem, czy, czy wkładał w to całą energię, czy nie, ale no, można było poczuć te ciosy, ale to też nie były najmocniejsze ciosy, jakie przyjąłem w życiu. Myślałem, że przy tej wadze będzie dużo więcej. Znaczy też wydaje mi się, że po prostu Izu jeszcze nie zrobił tego dynamitu, nie? Jakby, jak zrobi dynamit, to na pewno będzie bardziej to wszystko czuć.
Powiedz mi, był ten moment y, masakryczny, naprawdę, jak my tutaj, Mateusz, zobaczyliśmy, jak ty się wygiąłeś. Tak jak ty powiedziałeś przed chwilą, tutaj jeszcze poza kamerami, jak niektóre dziewczyny z Instagrama, to mi serducho szybciej zabiło, bo naprawdę wyglądało to bardzo źle. E, jak sytuacja jest aktualnie z twoimi plecami, z kręgosłupem?
Znaczy nie no, czuję, że coś tam, coś tam wierci, ale to prawdopodobnie jutro poczuję mocniej, nie? Nie no, chodzę, jest wszystko git, raczej tam e, nic się nie będzie działo. No tak, hiperlordoza będzie. <laughs> Wiesz, to, to był też, tak, to też, znaczy to też był plan Izu właśnie, wiesz, ja pchałem mocno te biodra do przodu, żeby nie dawać miejsca Izu na, w tym klinczu na, na wykonywanie tych kolan.
Jak kaczucha, nie?
E, I Izu wykorzystywał to i bardziej się kładł na mnie, nie? No a już w momencie, jak już był ten moment krytyczny, że już nie miałem co zrobić, e, to upadłem na kolana, Izu na mnie się jeszcze położył mocniej i wygięło ten kręgosłup, nie? Także tutaj ani trochę też winy Izu nie było, więc no sytuacyjnie bardzo, nie?
Tak, tak.
No kurczę, no życie, nie? No, na całe szczęście jestem dość mocnym człowiekiem, wygimnastykowanym, więc no mam nadzieję, że, że... Znaczy na pewno nie, bo to już by nogi drętwiały, już by coś tam się działo, gdyby coś było nie tak, nie? Także no co, no życie, lecimy dalej.
Ale powiem ci jedną rzecz. Mateusz, to ilu ty masz kibiców dzisiaj na tej hali. My robiliśmy I R L z Maćkiem Turskim na kanale sportowym. Pytaliśmy się, komu kibicujesz, na czyją walkę czekasz najbardziej. osiemdziesiąt procent osób wskazywało ciebie. Także myślę, że to też jest moment, kiedy trzeba im podziękować.
No oczywiście, tak samo jak z Oktagonu, dziękuję wam, drodzy kibice, za przybycie, za wiarę, za to, że oglądacie, że kibicujecie, no, no cóż, no, no nie zawsze wychodzi, nie? No ale świat nie wierzy łzom, szkoda naszych łez. Świat nie wierzy łzom, bo za dużo jest na tym świecie łez.
Pięknie. Mati, y, czułeś w drugiej rundzie, że trzeba przyspieszyć, że trzeba próbować szukać tego skończenia?
Tak, oczywiście już nawet nie chodziło o skończenie, tylko szukać knockdownu.
Knockdownu, punktów.
No, ale no Izu też, no mówię, no dobrze przygotowany technicznie, taktycznie był do tego pojedynku. Ja mogłem troszeczkę inaczej też zawalczyć, też troszeczkę czego innego trochę spodziewaliśmy się po Izu. Eee, już czułem, że ciężko oddycha, mogłem trochę więcej ciosów na dół, już ta, ta obrotówka na kichę weszła, prawy na dół wszedł, że już te ciosy odbierały naprawdę bardzo mocno, bardzo dużo tlenu Izu i no mówię, gdyby to była trzecia runda jeszcze, no to, to mógłbym jeszcze coś odrobić, nie? Ale no, no co, były dwie tylko, więc no Miałem czas, nie? Nie, wy-, nie wykorzystałem tego, nie? No także jestem zły trochę na siebie. No, no kurczę, no nie lubię przegrywać, nie? A zwłaszcza, wiesz, w pierwszym pojedynku, gdzie dobrze się nie przywitałem z turniejem, a już się z nim po-, pożegnałem, nie?
No Eska odjechała, <laughs> że tak powiem. Alberto na ciebie czekał w półfinale. Stary, jaki oni dali pojedynek z Mateuszem Szmydem, widziałeś?
Nie, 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 my akurat nie byliśmy w trakcie rozgrzewki, także nie widziałem tego pojedynku, tylko ze słyszenia, że tam było parę knockdownów z jednej, z drugiej strony, że, że działo się naprawdę dużo.
Mhm. Działo się tam naprawdę dużo. Ja teraz pytam się ciebie, co dalej? Co dalej z tobą? Jaki ty masz plan? Czy Gromda, czy jakieś inne starty? Czy być może Fame trzydzieści też się zbliża, jakieś tam starcie chciałbyś stoczyć? Co planujesz?
Kurczę, tak na dobrą sprawę nie wiem, Gromda na pewno w tym roku, prawdopodobnie nie będzie to maj. Myślę, że damy sobie spokój, e, że pewnie dopiero to będzie po wakacjach. Ja też nie wiem, czy mogę mówić, nie? I tak trochę zlikuję temat, ale już naprawdę bardzo mocne, zaawansowane rozmowy są, że wyjdziemy spoza Pionek, spoza miasta grzechu na, na, na większą arenę. Coś, coś w stylu areny Jaskółka, nie?
O, proszę. Rzeszów.
Także, także zobaczymy.
Rzeszów, Rzeszów, Rzeszów będzie.
No tak, no bardzo możliwe, że to będzie Rzeszów. No już są naprawdę bardzo zaawansowane rozmowy. No zobaczymy, no mam nadzieję, że dopniemy to, a więc na pewno będę, będę tam bronić tytułu mistrzowskiego. Chciałbym, kurczę, na tym fejmie zawalczyć też na trzydziestce, nie? Z Roberto Soldiczem, żeby ten boks zrobić, nie? Wiesz, no ja już od sześciu lat tylko boksuję, tylko takie, powiedzmy, przygotowania tutaj pod, pod te friki, takie wyskoki w bok robię, jeżeli chodzi o inne rzeczy. No kurczę, no gabaryty robią swoje, ja też się trochę porywam z motyką na księżyc, nie? Na ostatnim turnieju to dobrze pykło, nie? Że jednak e, wszystko dobrze działało i, i dawałem radę, ale no w tym turnieju, no, no widzisz, no Izu mnie powstrzymał, te gabaryty zrobiły swoje i, e, no i zdecydowanie po prostu, gdy jest to zwarcie, gdy jest dużo tego przepychania, no to jednak ja jestem trochę za mały, nie? Do tych wszystkich zawodników, ale no nic, no wiesz, no sam sobie wymyśliłem, to sam chciałem, nie? Także sam sobie mogę być winny, nie?
Tym bardziej, że ty teraz też zjechałeś trochę w dół jeszcze, no nie? Dużo mniejszy byłeś, no ja ci na zdjęciach mówię, co się z tobą dzieje, kurczę, ten taki chudziutki.
To znaczy, wiesz, to nie uważam, żeby to zagrało tutaj jakąkolwiek rolę, to tylko pięć sześć kilogramów mniej niż ostatnio.
No to nie, no to, to trochę jest, Mati, no pięć sześć jeszcze, wiesz, przy twojej wadze sporo.
No i tak i nie, ale wiesz, no nie czułem się, wiesz, słabszy fizycznie, nie czułem, żeby to po prostu było e, coś, co poszło nie tak. Tutaj po prostu Izu wykorzystał to, że, że ma dobre warunki fizyczne, nie? Tutaj także z mojej strony to nie było nic złego, to Izu po prostu zrobił dużo, dużo lepiej, nie? I tutaj też akurat nie widzimy.
Mach wygrał.
Tak, wygrał Mach, prowadził ten pojedynek i Mach moim zdaniem też wygra cały turniej, nie? No, no widać, że idzie jak burza, jest bardzo dynamiczny, szybki, bardzo czyta te pojedynki, więc no podoba mi się to, jak walczy, nie?
Mati, dwa nazwiska, ostatnie pytam się i cię puszczam. Labryga i Pasternak.
No co, Labryga i Pasternak.
No.
<laughs> Labryga duży, silny, głupi, a Pasternak, no, no co, no Michał, po prostu Michał.
Ale są to pojedynki, które cię kręcą, czy na ten moment out?
Nie, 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 jakoś super mnie to nie kręci. Mnie kręci, kurczę, pojedynek właśnie w boksie z Roberto Soldiciem.
Okej.
Ja bardzo tego bym chciał, dążę do tego. No to ja już też widzę sam po sobie, że to jednak boks jest moją dyscypliną. Chciałbym to robić e, niezależnie, czy to gołe pięści, czy, czy nie. Tam moje warunki fizyczne jakby nie mają aż tak dużego znaczenia. No i też, kurczę, fajnie by było powalczyć z, z kimś e, swoich gabarytów. Znaczy wiesz, no ja też mam obiecany, to znaczy ja obiecałem Paście ten rewanż w M M A i mimo, że nie chcę tego M M A robić, nie, no to jeżeli będzie ku temu sposobność, no to, no to trzeba będzie wziąć, e, wziąć ręce do roboty i, i zawalczyć z Pastą w tym M M A, wiesz, no ja jestem człowiekiem słownym i jak już powiedziałem coś raz, no to ja dotrzymuję słowa, a przynajmniej zawsze staram się tego dotrzymać, także ja nie mam z tym problemu, ale to też wy, drodzy widzowie, kibice i organizacja musi to najpierw zaproponować, przyklepać, żeby, żebyśmy mieli o czym rozmawiać.
Panie i panowie, Mateusz Don Diego Kubiszyn, zdrówka Mati.
Dzięki.
Trzymaj się.
Pozdro.